Amazon, gigant, którego tak naprawdę każdy zna. Tylko pytanie, czy jest to spółka warta inwestycji? W dzisiejszym materiale skupimy się na najważniejszych fundamentach, jeżeli chodzi o spółkę Amazon. Do tego ocenimy sobie Amazona z perspektywy analizy akcji, czy inwestycja w tego typu spółkę ma w ogóle jakikolwiek sens. Film nie jest poradą inwestycyjną, a wszystko, co mówię w dzisiejszym materiale, jest tylko wyłącznie moją własną opinią na temat inwestowania. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Gdy zaczniemy się przyglądać spółce Amazon, widzimy jedną rzecz. Jedną rzecz, która jest bardzo kluczowa, a mianowicie, że spółka Amazon jest spółką, która czerpie przychody z praktycznie wszystkiego. Amazon ma tak nadmierną dywersyfikację, że daje ona duże poczucie stabilności. Niemniej jednak nadmierna dywersyfikacja może powodować ograniczenia możliwości wzrostów. Im bardziej bezpieczna jest spółka, tym potencjalnie ma ona mniejsze wzrosty. Ale czy tak jest w przypadku Amazona? Sprawdźmy to. Ich głównym motorem napędowym jest w ostatnim czasie Amazon A W S, czyli tak naprawdę usługi chmurowe. Z roku na rok Amazon z tego segmentu generuje coraz to większe przychody, a według analityków z Evercore wzrost na tym segmencie ma być w okolicach dwudziestu procent średnio rocznie. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Do tego Amazon ma silne zapotrzebowanie na aspekt reklamowy. Zazwyczaj gdy myślimy o reklamach, mamy w głowie Google, a okazuje się, że reklamodawcy widzą w Amazonie naprawdę dobrą spółkę, jeżeli chodzi o te usługi. Usługi reklamowe Amazon docierają do konkretnych odbiorców. Amazon doskonale wie, kiedy, co i jak robią jego użytkownicy, co sprawia, że reklamowanie się poprzez Amazon jest bardziej skuteczne niż reklamowanie się poprzez Google, co prowadzi do tego, że sześćdziesiąt procent reklamodawców sugeruje zwiększenie ekspozycji swoich reklam właśnie u Amazona, a niekoniecznie u Alfabetu. I jeśli chodzi o te wszystkie aspekty, widzimy tutaj mnóstwo pozytywnych rzeczy. Niemniej jednak najmniej pozytywną rzeczą jest to, że Amazon jako taka księgarnia, tak naprawdę jako taki sklep ogromny, dalej najwięcej przychodów czerpie właśnie z tego sklepu. A jak wiemy, nie jest to jakiś biznes rozwojowy. W ostatnim czasie Amazon nawet podjął współpracę ze spółką Novo Nordisk, aby ich leki znajdowały się na Amazonie. Niemniej jednak to dalej nie powoduje dynamicznego wzrostu tego segmentu. Ale na pewno plusem, jeżeli chodzi o Amazon, jest Amazon Prime, czyli subskrypcja, której cena rośnie z roku na rok. Jest to całoroczna subskrypcja, która oferuje darmowe dostawy na Amazon, a do tego jeszcze oferuje mnóstwo filmów i seriali. Jeśli jesteś zainteresowany, to macie linka w opisie, mi możecie dać pięć złotych, a wy możecie się zarejestrować i sobie wyprowadzić przez miesiąc za darmo. Hashtag współpraca. Ja sam czekam na przykład na The Boys albo na Invincible, są to jedne z moich ulubionych seriali. Niemniej jednak ta usługa subskrypcji jest coraz to bardziej demonizowana w mediach, coraz częściej się mówi o niewolnikach subskrypcji, sugerując, że te, że te usługi tak naprawdę powodują, że ludzie są zniewoleni, tak? No ale na razie spowolnienia tego trendu nie widać, więc Amazon będzie tego dużym beneficjentem. I teraz pytanie. No skoro Amazon tak dobrze wygląda, nazwijmy to na papierze, to jak wygląda w analizie? Bo to też jest bardzo, bardzo ważne.
Jeżeli sobie spojrzymy na to, co oferuje Amazon w cyferkach, to zauważymy no, kilka dosyć nieciekawych rzeczy tak naprawdę. Mój oryginalny model scoringowy sugeruje jasno, że Amazon nie jest spółką typu growth, nie jest spółką najlepszą z najlepszych, ale tak naprawdę nie musi być, bo Amazon oferuje stabilność, a niekoniecznie dynamiczny rozwój, chociaż te segmenty ma również w swojej firmie. Amazon w tym momencie oferuje jedenaście procent wzrostu na następne dwa lata średniorocznie. Mniej jednak, gdy sobie spojrzymy na poprzednie lata Amazona, to widzimy jasno, że Amazon kiedyś oferował to znacznie więcej, więc w tym momencie widzimy takie lekkie wygaszanie wzrostu przychodów, jeżeli chodzi o tą spółkę, co oczywiście jest czerwoną flagą według mojej opinii. W przypadku zysków mamy analogiczną sytuację. Amazon kiedyś był, nazwijmy to, bardzo zyskowną spółką, a w tym momencie no, nie jest zbyt ciekawie. Mniej jednak bardzo ciekawym segmentem jest wzrost gotówki z działalności operacyjnej. Tutaj widzimy, że Amazon prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Mniej jednak no, dalej widać te osłabienie, takie wygaszanie tych wszystkich prognoz na następne kilka lat. Więc fundamentalnie ta spółka nie wydaje się najlepsza, a gdy spojrzymy sobie na zwrot z zainwestowanego kapitału, to widzimy jasno, spółka jest coraz bardziej w tym skuteczna, co w połączeniu z rosnącą marżą operacyjną mówi nam jasno, tak, mamy potencjał, ale na razie go nie wykorzystujemy, na razie inwestujemy dużą ilość pieniędzy, aby po prostu się rozwijać. Co sprawia właśnie, że widzimy taką tendencję malejącą, jeżeli chodzi o przychody i zyski, no ale dalej spółka zarabia i generuje zyski, więc nie ma się czego obawiać. Wnioski z Amazona. Według mojej opinii Amazon nie jest tego typu spółką jak Nvidia czy na przykład Broadcom. Nie jest to spółka, która będzie silnie się rozwijać na następne kilka lat. Mniej jednak ma ona segmenty, w których to ma jak najbardziej potencjał. Przede wszystkim chmura czy nawet subskrypcji Prime. Te elementy są naprawdę dobre, jeżeli chodzi o ich spółkę. Tylko po prostu nie widać tego w zyskach czy przychodach. Brakuje odpowiedniej dynamiki wzrostu, jeżeli chodzi o spółkę Amazon. Mniej jednak, gdy sobie spojrzymy na wycenę spółki, to widzimy dosyć jasno. Analitycy mówią nam jasno, że raczej akcje są wycenione gdzieś tam, nazwijmy to jak średnio, czyli nie ma jakiejś promocji, nie jest jakoś tak drogo, a price to earnings i price to sales mówią nam albo, że jest za drogo, albo, że jest no, bardzo tanio. Więc mamy po prostu dylemat, jeżeli chodzi o spółkę typu Amazon. Na najbliższe dwa lata nie prezentuje się najlepiej, ale na najbliższe dwadzieścia trzydzieści lat no nie wiemy, co oferuje, bo tak naprawdę jest tylko i wyłącznie spekulacja, nie jesteśmy w stanie powiedzieć tego, co będzie za dwadzieścia trzydzieści lat. Więc lepiej się opierać na danych, które mamy w tym momencie dostępne, czyli na te dwa następne lata. Jeśli ty chcesz tak samo jak ja analizować akcje, chcesz się tego nauczyć od podstaw, to koniecznie zajrzyj do linku w opisie, tam znajdziesz warsztaty, na których, których my sam na sam uczymy się analizować akcji. Dziękuję za oglądanie, ja byłem Karol, to była moja i twoja droga do Wall Street.